Głową niż nogą. I już zagrali. Koziara w środku pola.
Zobaczymy też, na ile wystarczy gospodarzom sił. Uwaga, mocna piłka na krótki słupek.
Ależ niebezpiecznie.
Pawłowski wyjmuje piłkę z linii końcowej.
Brawo.
Jeszcze Pawłowski na rzut rożny. Brawo, Wojciech Pawłowski.
Żyje. Potrafimy zagrać dwóch, trzech podań.
Brakuje asekuracji z prawej strony.
Oj.
Tutaj coś się źle poukładało w obronie.
Gdzie jest Daniel Mąka? Uwaga. Brawo, Wojtek. No, chłopak obdarzony dobrymi warunkami fizycznymi. Na pewno będzie trudno. Uwaga, próba strzału z dystansu. Jej, jej, jej. Przyznać, że recepta jest prosta w wykonaniu piłkarzy. No nie może takich błędów robić Zieleniecki. Podał piłkę wprost pod nogi. Uwaga, bardzo niebezpiecznie. Gospodarze, uwaga! Brawo Wojtek, fantastyczna interwencja.
O dalszym powodzeniu akcji.
Możdżeń, Poczobut,
Świetnie Poczobut. Sprytnie radzi sobie jeszcze Robak na dwa razy.
Marcin Robak.
Robak do lewej nogi, dobrze do Mąki. Jest szeroko Kosakiewicz, pokazuje, że prostopadło właśnie takie rozwiązanie spalony.
Tak jest. Ale bliźniacze zagranie. Przegrał piłkę do Luki Jankowicza. Strauss. Piękna piłka, uwaga! No to jest faul na bramkarzu moim zdaniem.
Pięczek uspokaja przez Zielenieckiego. Jest Możdżeń, już ma na plecach zawodnika gospodarzy. Świetnie wypatrzył Kosakiewicza. Kosakiewicz, wysoka piłka na zamknięcie. Jest Wolsztyński, ale tu zmarnował tę sytuację.
Nic z tego nie zrobi.
Rafał mógł puścić Konradowi. Poczuciem własnej wartości, tego, że umiemy.
Tu też było na styku, prawda?
Uwaga, Gutowski bardzo ładnie na jeden kontakt z Poczobutem.
Poczobut niewiele brakowało. Pięknie. Konrad, świetnie, to już z nim.
Poczobut. Zobaczmy, co zrobi Konrad już w polu karnym. Lewa noga, kładzie zawodnika gospodarzy.
Ha, ha, ha.
Gutowski, no świetnie tutaj.
Świetna akcja, naprawdę.
Szkoda, że nie.
Szkoda ostatnio. Patrzy na Robaka, ja patrzę na sędziego asystenta. Wybita piłka, no tak na styku. To uderzenie Konrada Gutowskiego ważne.
Właściwie tutaj no, cały czas, jak nie w obronie, to w rozegraniu. Bardzo ładnie teraz Widzew dynamicznie. Kosakiewicz do prawej, trochę wstrzymał Mąkę. Mąka dokręcać próbował futbolówkę, ta wraca pod jego nogi, będzie miał drugą szansę. Daniel Mąka sprytnie do Robaka, Robak na jeden kontakt z Mąką. Mąka w polu karnym, zastawiony tam jeszcze przez jednego z...
Rzut rożny. Pozostali skupiają się na walce w powietrzu. Zieleniecki. Jeszcze podłączył się Konrad. Świetne wyjście. Ależ mieliśmy tutaj możliwości ogromne. Skacząca piłka, ale ładne uderzenie Bartłomieja Poczobuta.
Wow!
Wcześniej była możliwość.
Szybko zagrali, już gramy, już gramy. Kosakiewicz, będzie miękkie dośrodkowanie na Robaka, ale dobrze tu ustawiony Choroś. Zbiera Tanżyna, uderza na bramkę, ale to na rozgrzewkę. Strzałem mądrze Widzew teraz utrzymuje się przy piłce na 20 metrze. Bardzo ładne rozegranie z Mąką. Pięczek, czy to jest ręka? Sędzia nie reaguje.
No ale to jest walka, wiadomo, czasami dokonuje się złych wyborów. Przodu.
Buta.
Łatwo, Koziara.
Koziara prostopadle do Jankowicza. Miękka piłka w pole karne. Dobrze wychodzi Wojciech Kosakiewicz.
Brawo, Wojtek. Jest w środku niepilnowany.
On już przebiegł dobrych 40 metrów. Teraz odgrywa do Mąki.
Już się robią te luki.
Mąka, ale ścięta piłka, nie poradził sobie Wolsztyński za Jankowicz.
Więdłocha teraz ma dużo miejsca. O, proszę. Podliński.
Jedna Robaka, ale ten wyprzedzony przez obrońcę.
Nie no, to...
Bardzo dużo miejsca teraz mają gospodarze.
Uwaga!
Wyrzucony troszkę Więdłocha, musi zejść Tanżyna, Więdłocha, prawa noga, Więdłocha!
Więdłocha będzie.
Nie ma gola, poprzeczka i słupek! Jednocześnie ratuje Widzew. Nie ma...
Wracamy. Wysoka centra, ależ niebezpiecznie! Główkował. 0-0. Więc tutaj na pewno w drugiej części spotkania Mateusz Możdżeń od razu rzuca z głowy bardzo silnie, głową może. I mamy z głowy, uwaga, 11 metr i znów niebezpieczny Zieleniecki. Obok niego chyba Choroś. O, iż mieliśmy fantastyczną okazję Wojdyga, ale miejsce, ale luka tutaj jest w środku. Koziara ma tyle miejsca, że może swobodnie rozgrywać akcję. Proszę, Wojtek w dobrej formie.
Granie na próbę też rehabilitacji, co dla niektórych, ale jeśli po pierwszym kwadransie nie ma zmian w grze, no to tutaj zwykle szkoleniowcy właśnie na następne pół godziny już desygnują kolejny. Gutowski już w polu karnym, Gutowski, Wolsztyński na jeden kontakt, jest Gutowski, sam na sam Gutowski, gol!
Jest!
Konrad Gutowski!
Konrad Gutowski, zapowiadaliśmy, że może Konrad trafić do siatki dzisiaj i zrobił to w znakomity sposób. Bardzo łatwo wypracował sobie sytuację, ale to był efekt zespołowej akcji, a najważniejsze technicznego. Zaraz zapali się świetna tablica. Świetlna i świetna.
Bez faulu musi tutaj Marcel, puszcza zawodnika w pole karne, nie ma faulu, co się dzieje w polu bramkowym Widzewa?
No tu bardzo niebezpiecznie.
Trzeba tutaj wyjść do Maślanki, źle trafia w piłkę, bez faulu, odpowiedzialnie Widzew, dobrze, Robak.
Zieleniecki. Obok niego Podliński.
Gasi piłkę Wolsztyński, Wolsztyński, ale za długo, to może nie za długo, ale zbyt widoczne to było, co chce zrobić tym kontaktem Rafał Wolsztyński, ale za bardzo chyba tutaj odwrócił się do lewej nogi, dając do zrozumienia, że właśnie po długim będzie uderzał teraz z kolei po krótkim słupku.
Pięknie. No, zmarnowana sytuacja. Centra z drugiej strony. Mocno i sprytnie wybita piłka, ale tam Zieleniecki był bardzo blisko.
Przymierza się do miękkiego dośrodkowania, skaczą zawodnicy obu drużyn. Jest jeszcze jeden z nich na zamknięciu. Teraz Mąka przejmuje piłkę w strefie środkowej. Dobrze Radwański do Wolsztyńskiego, podłącza się Mąka i Gutowski. Gra do piękna piłka na Gutowskiego. Konrad Gutowski, prawa noga, Gutek do lewej, Gutowski lewa noga, zablokowany jeszcze. Ależ akcja Widzewa. No i gospodarzy pomimo
Tylko trójką z tyłu grają.
tych zmian tutaj
Małek.
Chyba właśnie po Małku widać przede wszystkim tę pomoc swoim kolegom. Uwaga, niebezpiecznie w polu karnym, ale bardzo dobrze.
Będzie zagranie na drugą stronę. Ta główka może nam sprawić troszkę kłopotu. Mandiangu bardzo niebezpiecznie. Uwaga!
Ratuje wszystko Daniel Tanżyna.
Ależ mieliśmy!
My znowu robimy indywidualny błąd.
Co my tam robimy? Do kogo ma pretensje? Do Mandiangu. Przybili wprawdzie piątki, ale no rzeczywiście.
Rywal nam nie strzela, my strzelamy sami sobie bramki. Tak było wcześniej.
Im bliżej końca, tym więcej tutaj się dzieje. Zmiany. 3 minuty, wiemy już w takim razie.
Teraz strata, biegnie Poczobut, ale pierwszy będzie golkiper gospodarzy. Nie ma spalonego, jest Pawłowski. Pawłowski wychodzi z pola karnego. Co tutaj faul na bramkarzu?
Ktoś, kto czuje, proszę jak niebezpiecznie. W polu karnym znów jest bardzo źle. Wyprzedził tam Tanżyna.
Skacze Robak w obronie, Koziara na lewej nodze, ustawiona piłka, jest Poczobut ustawiony teraz. Okazja dla Radwańskiego, dobra szybkość Adama Radwańskiego, radzi sobie świetnie Radwański, ma z lewej strony Michaela, Michael sam na sam, Michael Ameją, Ameją, ręka, będzie rzut karny.
Teraz jest szansa. Czerwona kartka. I oczywiście rzut karny. Strzela Robak w jego prawy. Tak jest! Rzucił się w ten róg Błesznowski, ale Marcin Robak strzelił bardzo silnie. Jeszcze poklepał po głowie, że Legionowi zagrali dobre spotkanie. Zabrakło im może szczęścia, albo zabrakło też zimnej krwi.